Mod Seasons to jedno z najbardziej pożądanych i znanych rozszerzeń do gry Farming Simulator. Każdy, kto chce poczuć powiew realizmu w grze, nie może przejść obok tej modyfikacji obojętnie. Nowa wersja Seasons wnosi wiele ulepszeń rozgrywki. Zmodyfikowano wzrost roślin, pogodę oraz stronę audiowizualną. Pojawił się też zupełnie nowy system opieki nad zwierzętami. System wzrostu został całkowicie przebudowany. Plony nie są już powtarzalne rok do roku i nie można z góry określić, jaki będzie ich wolumen. Zła pogoda będzie mogła zniszczyć uprawy, niezależnie od tego, czy będą to susze, czy też mróz. Aby zachować odpowiednią żyzność gleby, konieczne będzie stosowanie płodozmianu. Mod Seasons zmienia sposób walki z chwastami. Teraz będą one rosły w mniejszych skupiskach rozrzuconych po całym polu. Chwasty rosną tylko wtedy, gdy temperatura jest odpowiednia. Kiełkują i dojrzewają, gdy zrobi się ciepło. Kiedy zrobi się zimno, zaczynają obumierać. Wdrożona została też możliwość prewencyjnego oprysku, który zapobiegnie pojawianiu się chwastów. Nadal będzie można używać chwastowników do młodych chwastów. Dodano trzy nowe stany wzrostu: zasadzone, wykiełkowane i kiełkowanie nieudane. Kiełkowanie ma miejsce każdego dnia, o ile temperatura gleby jest wystarczająco wysoka. Normalny wzrost nadal występuje tylko podczas zmiany danego okresu. Kiedy rośliny są sadzone, początkowo znajdują się w fazie zasadzenia, a następnie przenoszą się do kiełkujących, o ile temperatura gleby jest wystarczająco wysoka. Gdy warunki staną się zbyt zimne lub zbyt suche, kiełkowanie może się nie powieść na niektórych obszarach pola. System wzrostu i kiełkowania został przeprojektowany tak, aby był jak najbardziej zbliżony do naturalnego. Gdy uprawy zostaną zasadzone zbyt późno, mogą nie wykiełkować albo nigdy nie dojrzeć. Uprawy mają trzy stany dojrzałości: zasadzone, młode i dojrzałe. Płodozmian to praktyka uprawiania kolejno różnych upraw, które są dla siebie korzystne. Najwyższa efektywność możliwa jest dzięki zastosowaniu najkorzystniejszego płodozmianu i upraw. Uprawy są podzielone na kategorie i zależą od tego, czy poprzednia kategoria upraw jest korzystna, neutralna czy niekorzystna dla plonów. Niektóre uprawy są bardziej odpowiednie do uprawy po kilka lat z rzędu, podczas gdy inne wymagają większej zmienności. Możliwe jest również pozostawienie pola na odpoczynek i odtworzenie go. Określa się to mianem utrzymania ugoru. W odpowiednim oknie będzie można zobaczyć kategorię upraw dwóch wcześniej posadzonych roślin. Wraz z planem płodozmianu będzie to bardzo ważne narzędzie do planowania kolejnych upraw. Nowy system został zintegrowany z nową prognozą pogody, która pozwala na planowanie większej ilości czynności każdego dnia. Deszcz rano, zachmurzenie po południu i burza w nocy. Od teraz wszystko to będzie możliwe. Prędkość i kierunek wiatru są teraz modelowane. Prędkość wiatru jest kluczowym atrybutem szybkości wysychania trawy. Dochody z turbin wiatrowych zależą również od prędkości wiatru i przy bardzo silnych wiatrach turbiny wyłączą się, co jest naturalnym poziomem zabezpieczenia tego typu urządzeń. Wizualnie turbiny będą również podążać za kierunkiem wiatru.
Prognoza pogody jest teraz znacznie bardziej szczegółowa. Charakteryzuje się ona nie tylko minimalną, średnią i maksymalną temperaturą, ale także prędkością wiatru i prawdopodobieństwem opadów atmosferycznych. Pokazane są również przewidywane opady atmosferyczne. Ponieważ suszenie siana wymaga dobrej pogody, przydatność prognozy będzie kluczowa. Jak każda prognoza nie jest całkowicie pewna, przewidywany za pięć dni deszcz może wcale nie nadejść. Opcja śniegu wymaga w pełni przygotowanej mapy ze specjalną maską pokrycia terenu. Podstawowe mapy otrzymały własną strefę maskującą, dzięki czemu lepiej pasują do siebie. Twórcy map prawdopodobnie będą musieli wszystko dostosować, aby uzyskać zadowalający efekt. System hodowli zwierząt został poddany gruntownej przebudowie. Wiek, waga i płeć każdego posiadanego zwierzęcia będzie odzwierciedlona w grze. Spożycie pokarmu każdego zwierzęcia zależy od jego wieku i wagi. Przyrost masy ciała zależy również od wieku i wagi oraz od tego, czym są karmione. Aby zmaksymalizować przyrost masy ciała, należy zapewnić najlepszą paszę. Bydło może produkować obornik lub gnojowicę. To, co produkują, zależy od tego, czy mają słomę. Nieużywanie słomy spowoduje nieznaczny spadek wydajności, ale gnojowica jest dużo łatwiejsza w obsłudze i warta więcej niż obornik. Dbałość o zdrowie zwierząt nabrała wielkiego znaczenia. Trzymanie ich przez noc w przyczepie zabije je w wyniku braku pożywienia, wody i ruchu. Kury składają teraz jaja. Aby zdobyć pisklęta, potrzebny będzie kogut. Idealna proporcja to jeden kogut na osiem kur. Szansa na rozmnożenie maleje wraz z mniejszą liczbą kogutów. W przypadku wylęgu nie ma jaj. Hodowla zwierząt do produkcji mięs jest teraz możliwa. W miarę jak zwierzęta przybierają na wadze i dojrzewają, ich tempo wzrostu spada, podczas gdy spożycie paszy generalnie podąża za wagą. Kluczem do maksymalizacji zysków jest znalezienie punktu równowagi pomiędzy optymalną wagą a wiekiem zwierząt. Cena za kilogram jest wyższa dla młodszych zwierząt, a przyrost masy ciała spowalnia wraz z wiekiem zwierzęcia. Niektóre rasy przeznaczone są do produkcji mięsa, podczas gdy inne, specyficzne rasy przeznaczone są do produkcji mleka. Na przykład bydło dzieli się obecnie na pięć ras. Wszystkie te rasy różnią się od siebie ceną oraz przyrostem wagi. Produkcja mleka będzie następowała po cyklach laktacji. Mod zakłada, że przeprowadza się sztuczne zapłodnienie i że następuje czternastomiesięczny cykl ciążowy, dziewięciomiesięczna ciąża i pięciomiesięczny odstęp między ciążami. Inne zwierzęta mają podobne cechy, aby stworzyć jak najbardziej zróżnicowaną i realistyczną rozgrywkę. Konie zostały potraktowane w sposób szczególny. Przeprojektowano je na inny typ rozgrywki. Rozgrywka ta próbuje naśladować gospodarstwo rolne, które zapewnia zakwaterowanie i podstawową opiekę nad koniem dla właściciela. Koń może być przywieziony do gospodarstwa w zamian za brak pieniędzy. Należy go karmić, czyścić i jeździć na nim codziennie. W zależności od tego, jak wiele opieki dostaje, dochód jest dostarczany każdego dnia. Niektóre rasy wymagają więcej jazdy konnej, aby zarobić taką samą ilość pieniędzy jak inne rasy. Wszystko to wiąże się z wysokim ryzykiem, ponieważ niezdrowe zwierzę może paść, a my będziemy musieli wypłacić właścicielowi odszkodowanie.
Zwierzęta przebywające w zagrodach z trawą zużywają ją teraz jako zamiennik trawy w korytach. Należy zachować ostrożność, ponieważ trawa w zagrodzie może zostać całkowicie zjedzona. Zależy to od wielkości zagrody, ilości zwierząt i pory roku. Zapotrzebowanie na wodę u zwierząt zostało skorygowane tak, aby było bardziej realistyczne. Aby ułatwić graczom uzupełnianie wody w korytach w pobliżu zagrody dla zwierząt, można umieścić nową pompę wodną, która automatycznie utrzyma piętnastoprocentowy poziom wody, a za obsługę zostanie pobrana opłata. Dodano nowy wieloetapowy proces suszenia siana. Pierwszy etap to koszenie trawy, następnie musi wyschnąć na słońcu, aby stać się sianem. W przypadku koszenia suchej trawy o niskiej wilgotności nie wymaga się przetrząsania, ale nadal musi wyschnąć. Oznacza to, że produkcja siana zależy teraz od pogody. Niezbędne jest dobre planowanie, bardziej szczegółowa prognoza z pewnością w tym pomoże. Jeśli siano pozostanie na deszczu, ponownie zamoczy się, a potem zacznie gnić. Siano i słoma gniją, gdy są trzymane na zewnątrz, więc potrzebna będzie jakaś wiata, żeby je schować. Farming Simulator dziewiętnaście otrzymał niestandardowe shadery i tekstury dla drzew. Drzewa stopniowo zmieniają teraz swój wygląd, zamiast nagłej zmiany koloru. Liście rosną wiosną, aż do osiągnięcia pełnej dojrzałości latem, po czym jesienią brązowieją. Kolor drzewa zależy od jego rodzaju, pory roku i pogody. Księżyc zniknął na rzecz ciemniejszych nocy oraz poprawy oświetlenia świtu i zmierzchu. Ilość światła dziennego zależy od pory roku i lokalizacji geo. Nowy system pogodowy w pełni integruje się z nowym systemem chmur. Zróżnicowana ilość chmur jest pokazywana przez cały dzień i porusza się wraz z kierunkiem wiatru. Podczas burzy będzie można zobaczyć błyskawice i usłyszeć donośne grzmoty. Będzie można też usłyszeć, jak szybko wieje wiatr lub jak mocno pada deszcz czy grad. Dźwięki będą mieszane w czasie rzeczywistym tak, aby odpowiednio spotęgować wrażenia zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz pojazdów. Odgłosy ptaków zimą zostały wyciszone. Dodano nowe algorytmy dotyczące sprzedaży i napraw. Oddzielono naprawy mechaniczne od wizualnych. Aby zlikwidować zarysowania, trzeba będzie ponownie położyć lakier, co będzie dość kosztowne w zależności od tego, jak duża i skomplikowana będzie to maszyna. Mod Seasons ukaże się na P C i Mac już dwudziestego czwartego lipca, natomiast gracze konsolowi muszą uzbroić się w cierpliwość, ponieważ modyfikacja jest obecnie w fazie testów i dopóki nie przejdzie jej pozytywnie, ten mod nie zostanie wydany. Dzięki wielkie za uwagę, cześć, pozdrawiam Was.